W dzisiejszym odcinku A I będzie kontrolowało moją grę na BedWars. Ja będę zadawał pytania, a A I będzie mi odpowiadało, co mam robić. Na przykład jak obudować łóżko. Dobra, także rozpoczynamy już grę pierwszą i pierwsze pytanie, jakie zadam, to z czego powinienem obudować łóżko? O, dostałem odpowiedź, że endstone. Dobra, więc musimy zebrać szybko dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, o, mamy już. Czy powinienem kogoś podjechać, czy obraniać łóżka? Dobra. Obrona na początku, potem atak, jeśli jest okazja. Dobra, czy jak ktoś mnie podjedzie, to dopiero wtedy mogę atakować. Chyba obuduję jeszcze bardziej to łóżko. Tym. Yy, endstone'em. Dobra, zadaję kolejne pytanie. Czy powinienem zainwestować w miecz, czy w lepszą zbroję? Okej. Lepszy miecz najpierw. Oj, kupiłem wełnę przez przypadek, wywalam ją. Okej, to zapytam, czy mogę kupić wełnę. Tak, wełna jest przydatna do budowania mostów, dobra. Czyli mogę budować jakiś most już, to zapytam się, czy, czy warto wybudować most do środka? Tak, warto, dobra. No to budujemy się na diamenty chyba. Już wełną, obudujmy to jeszcze dokładniej. Dobra. Porządnie obudowane. I lecimy na diamenty. O, spadł. Dobra. Okej. O nie, no zrzucił. Ej, było, że jak jest okazja, to mogę atakować, więc idę. On ma chyba ten, ja nie mam obudowy. O. Mogę atakować, jak jest okazja, tak? To atakuję. Dobra. Idzie do mnie? Nie. Dobra, pokonaliśmy pierwszą osobę. Mamy dwa diamenty. I za to mogę kupić albo piecyk, albo y, zbroję. Tak? Więc pytam, czy kupić generator, czy zbroję lepszą? Lepszy generator, okej. Kupujemy generator. Yy, I teraz pytam się, czy... Oj. Idzie na mnie ktoś. Dobra, trzeba walczyć. Idę tam. O! Dobrze, dobrze. Uciekaj. Dobra, jest ciężko, bo ja muszę tu pisać, tak? Czy mogę kupić żelazną zbroję? Pytam się. Tak, dobra. Ja kupuję, kupuję. O, idzie tutaj. Fireball, wiadomo. Ja nie mogę. Zniszczy mi łóżko zaraz. Nie, jak teraz przegram, No i padam. No, niestety. Widzimy się w kolejnej grze. Okej, będę musiał obudować swoje łóżko gliną, z tego co widzę. I mam bronić się, czyli nie atakuję od razu nikogo. Okej, więc zbieramy sobie na glinę. Mam tutaj, o, chyba już mnie stać, tak? Ale trzeba porządnie to budować. I bronimy się. To znaczy, yy, nie idę nigdzie na razie. Budowujemy tak. Tak. Przydałoby się gdzieś pójść, nie? Ale myślę, że zaraz coś tutaj przyjdzie. Dobra, jak już obudujemy łóżko, to zapytam się o kolejną rzecz. Czy zainwestować w miecz, czy w zbroję? Okej, dostałem, że w zbroję. Zaraz zobaczymy yy, lepszą, czyli... Oj, szary do mnie idzie. Dobra, to kupuję już tą zbroję, nie? Kupię sobie taką. Dobra, i bronimy się, nie? O nie, on idzie górą. To do obrony potrzebuję firebola. O. On mnie podpalił. Mogę atakować. Teraz się pytam. Tak, możesz atakować. Dobra. Idę, idę, idę. Nie, jednak muszę bronić dalej. Idę na górę. Chłop się wy- wysadził w ogóle. Czemu? Czemu ja byłem za nim nagle? No i nie mam łóżka, dwie osoby mnie atakują. Pozdrawiam. Beznadzieja. No niestety, zbyt wolne jest to A I. W tej rundzie muszę używać drewna i muszę atakować, więc jest ciekawiej niż poprzednio. Dobra, cztery. Yy, biorę to i mam atakować, więc idę z tym od razu i mogę kupić miecz też. Zadałem takie podstawowe pytania na start. Dobra. I atakować mam, czyli nie na diamenty. Już do mnie też idzie ten różowy. Nie, no czemu on mnie zrzucił? Dobra, yy, idę dalej atakować. Kupuję miecz znowu i ten wełnę. O! Teraz będzie łatwiej już. Chociaż nie łatwiej, bo on był skupiony na budowaniu się wtedy. Był free frag już. Dobra, zabuduję mu tak. O. Nie no. Nie wie, co się dzieje. Niszczę. O! Mamy. No i padłem. Ale idzie do mnie? Nie. Dobra, to ja kupuję miecz znowu i wełnę. I idę tam. Dobra, trzeba go zniszczyć.
Ma lepszą zbroję. Ale nie wie chyba, jak się bić. Dobra, mam. Okej, pytam, czy mogę kupić żelazną zbroję? Tak, dobra. To kupuję. I czy mogę iść na środek? Tak, dobra. To idziemy na środek, ale już tam czerwone na mnie idzie. Dobra, to zadam jeszcze pytanie. Czy lepszą obronę warstwy powinienem zbudować? Nie, aha. To nieźle. Dobra, czyli musimy już tak zostać z tym łóżkiem. No to nie jest za korzystna obudowa, ale dobra. Okej. Mamy jakieś tutaj ten, ale... Czekam na drugi chociaż. Niech się tam gonią na środku. Tu już jest przejście zrobione, więc fajnie. Jest jeden v jeden? Dobra, to... Teraz mogę zupgrade'ować zbroję, czy... Generator. Zbroję, dobra. Zbroję, okej. Mhm. Fireball się przyda do obrony. Yy, zielony tu idzie, czekajcie. Do mnie idzie? Tak. O. Nie wie, co się dzieje. Dobrze, nice. Jest pytanie, czy mogę kupić niewidzialność. E, zaraz zadam. Czy mogę kupić niewidzialność? Tak, mogę. O, dobra. Biorę. I teraz już mogę ten y, piecyk. O nie! Spadnie, błagam. Czemu on nie chce spaść? Nie! No nic, ciężko jest.